Potrzebuję podpowiedzi, nad czym teraz powinnam pracować, a na co zwrócić uwagę, aby dostrzec moje dary oraz jakie ma znaczenie moje istnienie na ziemi. Odczuwam to bardzo mocno, ale jeszcze błądzę, powiem szczerze.
A czemu? Widzę, że lubi Pani to, co Pani robi. Lubisz to, co robisz, przepraszam. Będę mogę się mylić. <laughs> Jestem w Polsce.
Wiesz co, nie wiem, czy tak do końca to jest to.
No.
Owszem, masuję ludzi, ale tak do końca jest tak w moim przekonaniu, że to nie będę fizycznie.
Jest jeszcze coś.
Tak, jest jeszcze coś, że po prostu lubię się opiekować starszymi osobami, bo tutaj jest Floryda i tutaj jest takie zapotrzebowanie na to, ale lubię być. Lubię być potrzebna i lubię pomagać. Ale czy to jest fizycznie?
Zastanawiałaś się nad hipnozą regresyjną?
Tak.
I co?
Powiem szczerze, że zawsze coś mi wychodzi. Znaczy, jak się zaczynam interesować i nawet zaczęłam sobie czytać i zaczęłam jakiś kurs, to zaczynam mieć więcej pracy.
No. No. Okej.
Przychodzili klienci, wiesz?
Wiem, ale to nie jest kwestia braku tego kierunku i to nie jest to, tylko to są ludzie, do których ty trafiasz na tą naukę. I bardzo dobrze, że tak się stało. To jednak coś cię tam chroni.
Ja bardzo dobrze odczuwam ludzi. Tak, bardzo dobrze odczuwam ludzi.
Wiem, dobra. Szukam, będziemy patrzeć.
Też widziałem hipnozę regresyjną, taką pracę.
<laughs> To dlatego się uśmiechasz. <laughs> No.
Tak.
Okej, jeszcze raz powiedz. No bo ja też to zobaczyłam jakby od razu na dzień dobry u niej.
Mhm.
Nawet widziałam, jak już pracuję tam w Stanach z ludźmi, więc jakby okej, w czym jest kłopot?
Mhm. Kłopot jest w takim poblokowaniu tych darów, a one są naprawdę mocne i duże. Tak, są tutaj takie blokady tych darów. Częściowo jest to z jednej strony wie, że jest wyjątkowa, a z drugiej strony jest jej taka wątpliwość, czy na pewno. Czy to nie idzie z ego, czy to nie jest takie wywyższanie się.
Mhm. A skąd u niej wątpliwość w siebie się bierze?
Ja tutaj widzę to jako dzieciństwo.
Mhm.
Tak jakby obserwowała wśród ludzi.
No.
To też jest taka związane też z Polską, z Polakami. Takie wypieranie swoich zalet.
Mhm. Dobra.
Nie mówimy o sobie dobrze. <clears throat>
Takie społeczne, tak?
Mhm.
Jeżeli jest, i to jest brane pod uwagę jako wywyższanie się, czyli taki tak zwany brak pokory, tak?
Tak. Tak, taka pycha.
Pycha. Mhm.
Tutaj też jest taki lęk wcieleniowy. To znaczy były sytuacje we wcieleniach, kiedy ona wchodziła na tą taką ścieżkę duchową i popadała w takie jakby już niezdrowe samouwielbienie.
No.
Nie chcę tego powtórzyć.
Możesz mi na przykład wziąć jakiś najbliższy przykład jednego z wcieleń.
Znaczy mam taki najmocniejszy, nie może najbliższy w czasie, ale widzę kobietę, która zaczęła, jakby została wybrana jako następczyni kapłanki w społeczności i rozwijała się, wszystko szło super, miała dary, ale w pewnym momencie pojawił się taki moment, gdzie ludzie, którzy zaczęli podchodzić do niej już nie jako do człowieka, tylko do wręcz bogini, czegoś nadludzkiego i jej się to spodobało.
Dawaj, no. No. Mhm.
I zaczęła już iść w tym kierunku takiej trochę ciemności.
Pych. Takiej pychy, czyli tam ego się otworzyło.
Tak.
Mhm.
Tak. No bo widziała, jak ją traktowali, no spodobało jej się to.
Ludzkie. Wiem.
I tutaj jest taki lęk, żeby nie pójść w tym kierunku, bo ona nie chce tego. Bo w tym momencie tak naprawdę ten rozwój się tam zatrzymał. Ona już nie szła w górę. Szukała wtedy powodów, dlaczego tak jest i zawsze szukała na zewnątrz. A po swojej śmierci jakby spojrzała na to i zauważyła, że ona sama sobie to zblokowała.
Mhm. Dobra. Okidoki. To daje największy impuls do tego życia, to wspomnienie?
Tak, tak. Uważa, że straciła taką szansę.
Na co?
Ona tam będąc czuła się, że jest jakby tarczą tej społeczności, tych ludzi, że ma się nimi opiekować.
No. Mhm.
I w momencie, kiedy już te dary zaczęły się blokować, ona zaczęła stać w miejscu, widzę, że zaczęło się jakby sypać wszystko.
Mhm. Mhm.
I ona zaczęła właśnie po śmierci, kiedy na to popatrzyła, zaczęła siebie obwiniać, że ona miała swoje obowiązki wobec tej społeczności i nie mogła ich spełnić właśnie przez to, że popadła w tą pychę.
Okej. Jak ma na imię tam?
Anaka, córka gwiazd.
Czemu mnie to nie dziwi? Czemu mnie to nie dziwi? Fajnie, że...
To jest taki trochę element przypominający trochę Egipt z tymi takimi czaszkami do tyłu.
No. Wiem. Wiem. Czemu mnie to nie dziwi, że my tak splątani jesteśmy na tych sesjach? Bo jak ona tutaj mi czytała te punkty, to ja zobaczyłam właśnie, po pierwsze gdzieś mi się tu Egipt pojawił, a po drugie gdzieś mi się tu jakiś gwiazdozbiór pojawił, skąd ona jakby, wiesz, ma tą moc taką z tego wcielenia. Dobra. Opowiedz mi o tych darach, proszę.
No więc mam tutaj jasnowidzenie, jasnosłyszenie, channeling, uzdrawianie
Mhm. Mhm.
i też taką zdolność do, bo na przykład czasami ludzie pewne rzeczy u siebie wypierają. Mają jakieś zdanie na swój temat, a ona ma taką zdolność, żeby obejść tą taką laurkę z przodu i zaglądnąć do środka.
Mhm. Mhm.
Przez co łatwo jej będzie pracować z tymi ludźmi.
Mhm. Mhm. Okej, skąd się wzięło, jeżeli to jest faktycznie możliwa hipnoza regresyjna, bo to jest fajne zajęcie, bo może dużo w podświadomości u ludzi zmienić. Jeśli będzie miała dostęp do ich, tak jak my zresztą, do ich podświadomości bez problemu będzie widziała wszystko, to skąd, powiedz mi, ta blokada, że kiedy ona zaczęła gdzieś tam się szkolić w tym kierunku, bo o tym już myślała, to zaczęło się tak, że zaczęła się dużo pracy i nagle kierunek się zmienił, czy ona po prostu skręciła gdzieś. Skąd to się wzięło?
Znaczy jedno to było to, co pani mówiła, że to nie były te osoby, te kursy, ale też zobaczyłem, że tak jakby w polu ci ludzie, którym ona teraz pomaga, jakby ją próbowali zatrzymać przy sobie.
Te osoby. No, no.
Nie chcieli jej stracić.
No.
Okej, mogę z nią porozmawiać?
<clears throat> Tak.
Jak ją widzisz?
Światło jest na 710.
To nie mamy co robić, kończymy sesję. <laughs>
Ale tutaj <clears throat> przy pracy z klientami to potrafi spaść.
Poczekaj.
Mhm.
Dlaczego?
Częściowo daje swoją energię.
Okej, dlaczego nie ma poczucia straty jej?
Szybko się regeneruje. I też jej wynagradza tą stratę, to takie poczucie, że postąpiła dobrze. To jej daje radość, więc automatycznie ta energia podskakuje.
Mogę jej zadać proste pytanie?
Tylko jeszcze jedną rzecz tylko powiem, bo są ludzie, którzy przechodzą, <clears throat> przez które jak się stanowi to połączenie, może coś przeskoczyć na nią.
No. No. Mhm. Mhm. Nie, ona powinna być zabezpieczona.
To mogę...
To nie powinno tak wyglądać, dlatego muszę po tym pójść. Bo jeżeli ona nie odczuwa tego, że pomaga i tak dalej, i jest z nimi, bo łączenie się na poziomie emocji innych ludzi to jest fajne, tylko że to nie może mieć na nią żadnego wpływu.
Mhm.
Przez to, że ona ma ten skok tej energii za chwilę, to ona tego w ogóle nie odczuwa, ale w dłuższym zajęciu, kiedy nie daj Bóg, na przykład będzie miała słabsze dni, to będzie mocniej to odczuwać niż wtedy, kiedy jest jej dobrze, nie?
Mhm.
Więc to nie może tak być, że ona się tam łączy z nimi na poziomie emocji, nie? Powiedz mi, i wiesz co, wydaje mi się, że to chyba idzie właśnie z tego, wiesz, że inni są ważniejsi. I chciałabym z nią porozmawiać i zapytać ją, dlaczego tak jest.
Mhm.
Dlaczego ona oddaje im swoje.
No ona ma poczucie, że przyszła tutaj dla ludzi, że nie jest tutaj do końca dla siebie, więc ich faworyzuje.
Aha. Mhm. Inni są ważniejsi?
Tak. <clears throat> Inni liczą się bardziej.
Mhm.
Ja sobie jakoś poradzę.
Mhm.
I tu jest też takie coś, że jeżeli zajmuje się czymś, to musi być w tym cała, iść na całość.
Mhm.
Ona jakby oddaje siebie wtedy, swój czas, całe swoje istnienie.
Potrzebuję podpowiedzi, nad czym teraz powinnam popracować, na co zwrócić uwagę, aby dostrzec moje dary. <laughs> No. Dobra. Maciuś.
Mhm.
No. Kierunek.
Mi się tutaj pojawiły nie tyle poszukiwanie w świecie, co w sobie. Tak jakby medytacje, w których ona się zagłębia i tam odnajduje w swoim świecie.
Mhm.
Czyli nie chodzi mi o to, żeby na przykład w medytacji gdzieś szła po wiedzę, tylko szukała jej w swoim wewnętrznym wszechświecie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo tam jest ta wiedza.
Mhm. Nad tym powinna się teraz skupić, tak?
Ale widzę, że
I popracować nad tym.
tak i widzę, że tutaj też będzie taka zmiana właśnie z pracą, że ona powoli będzie stamtąd się odsuwała.
Mhm. Ewakuować. Mhm.
Tak. Bo póki co widzę, że, znaczy może nie w większości, ale są takie sytuacje, gdzie da się tylko jakby już objaw złagodzić.
Dokładnie, a to jest za mało.
Tak.
Czyli ona potrzebuje teraz dostępu do podświadomości, żeby w podświadomości robić zmiany, żeby objawy już nie przychodziły później. Bo to jest taka bardziej naprawa, tak? Tego, co już popsute.
Mhm.
Ja od razu zobaczyłam to. Niesamowite. Można to odnaleźć, Mariolka. Można wszystko to połączyć w jedną całość, wiesz? Bo trzeba dobrze po prostu dobrymi ścieżkami, żeby się nie pogubić, żeby znowu nie zgubić tropu. Bo dużo ludzi gubi tropy, nie patrzą wystarczająco, wiesz, nie mają tego takiego możliwości patrzenia, takiego perspektywy szerokiej. Zatrzymują się na takich szczępkach i po prostu ograniczają sami siebie. Trzeba dużej perspektywy, dużej perspektywy, dla ciebie zwłaszcza, tak? Więc jakby jedno drugiego nigdy nie wyklucza. Ludzie myślą, że się wszystko wyklucza, że jak są anioły, to nie ma tego, jak nie ma tego, to nie ma aniołów. Wszystko to jest bzdura totalna. To ludzie nie potrafią łączyć tego, tak? Można to wszystko połączyć. I to nie jest żaden kłopot, tylko trzeba, no, dobrze do wiedzy dojść. Dobra. Czuję, że jestem chroniona, pragnę wiedzieć, kto jest moim opiekunem duchowym.
No to tutaj tak jak właśnie wspominałem, skąd pochodzi, to i ta istota, która łączy te dwa, znaczy i ta, która już jest z tej fuzji, i Uriel i Haniel.
Uriel?
Najwyższe archanioły prawie. Czyli bardziej będzie to, Mariolka, ja bym powiedziała tak, można pogadać, pomagać umarłym, kiedy jest się jasnowidzącym, ale takie wcielenie już masz za sobą. Ja myślę, że to spełnienie takie największe to będą właśnie te zmiany, które będą dokonywane, bo jeżeli jest Haniel i Uriel, to są istoty, które transformacja poprzez miłość. I to jest transformacja na poziomie świadomości gwiezdnej. Wiesz, o co mi chodzi? Wiesz na pewno, nie? Tej starej wiedzy takiej. Bogini. To jest dopiero ścieżka. Jezus Maria, Boże Święty.
No i też ona jako już właśnie złączenie tych dwóch. I tu mi wyszło imię Partesis.
No. Mhm. Ciągniecie do Egiptu? Będzie ciągło. Mnie ciągnie cały czas. Ja tam byłam już chyba z 6 razy. I dalej nie mogę się nasycić tym Egiptem po prostu. Zapytaj ją bardzo cię proszę, czy ona chce coś powiedzieć swojej części świadomej przed komputerem.
Mhm. Ona powiedziała, bądź na równi z bogami, bądź na równi z ludźmi.
Znajdź równowagę w tym wszystkim. Nie zatrać człowieczeństwa, a miej moc bogów, tytanów. Tak?
Mhm.
No, jest to ścieżka. Superancko, proszę pana.